Jest taki żart wśród menadżerów projektów, że nie da się, aby 9 kobiet urodziło dziecko, nosząc ciążę tylko przez jeden miesiąc. Tak samo jest w projektach. Nie da się zrobić szybciej projektu, po prostu dodając zasoby. Ale ta analogia nie do końca jest prawdziwa, bo jednak czasami warto to zrobić. Jak? Otóż dodając zasoby tam, gdzie to ma sens i gdzie rzeczywiście pomożemy. O co chodzi? Po pierwsze, jeżeli cały czas obserwujecie i cały czas monitorujecie stan wykonywania zadań w projekcie, to natkniecie się na taką sytuację, w której zasób raportuje Wam przedłużające się prace z jakiejś przyczyny. Tak? Należy to raportować systematycznie, na przykład codziennie, na koniec dnia, jaki jest stan wykonanego zadania. Nie ile procent zostało zrobione, tylko ile czasu pozostało do ukończenia. I sprawdzać, czy ktoś nie potrzebuje pomocy. I słuchajcie, jeżeli to będziecie systematycznie robić, to po pewnym czasie dostaniecie informację i dacie możliwość samym sobie i temu zasobowi, który się nie wyrabia z różnych przyczyn, bo było źle oszacowane zadanie, bo były źle, nie wiem, harmonogramy przygotowane, bo zasób ma problem, na przykład jeżeli ktoś choruje u niego w zespole i tak dalej. Więc dajcie szansę pomocy tym osobom. Ale warunkiem jest częste, najlepiej codzienne, przy bardzo długich projektach cotygodniowe monitorowanie, ile czasu zostało do ukończenia i sprawdzanie, co się dzieje, jak to idzie i czy nie trzeba komuś pomóc. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.